Cześć Wam, dzień dobry, witam serdecznie. Prawie zimą, no, rano było troszkę śniegu, 0 stopni, już wyszło słoneczko, więc jest fajniej, milej. Słuchajcie, kto pyta, ten otrzymuje odpowiedź, więc zachęcam do pisania. Nie zostaję obojętny wobec pytań, czy jakichś zadań do wykonania. Postaram się, jak mogę, odpowiedzieć na pytanie palące widza, że kiedyś nawiązałem do kaca moralnego, ale nie rozszerzyłem tematu. I tak się zastanawiałem 2 dni, bo to jest trudne pytanie bardzo. Ja na początku czułem się zastrzelony nim, mówię, no kurczę, myślę, że to jest bardzo indywidualna sprawa, zależna od wielu czynników i tak sobie pomyślałem, że no, jak zwykle, albo w większości przypadków będę opowiadał o sobie i myślę, że kac, bo z czym mi się wiąże kac moralny? Ja tu nic nie przygotowałem się, dosłownie jakieś tam przemyślenia. I tak jak rozumiem, tak jak czuję przede wszystkim, czym dla mnie jest, są to wyrzuty sumienia, poczucie winy. Wiąże się też to z pokorą, z jej brakiem lub właśnie z dużą pokorą. I wydaje mi się, a może tak jest właśnie, że to zależy, i to może być też rachunkiem sumienia takim chwilowym, na szybko, na miejscu, na gorąco, po jakimś tam zdarzeniu, lub długofalowy, że ciągnące się wyrzuty sumienia wiele miesięcy, rok, a może zawsze, do końca życia. Nie można sobie czegoś wybaczyć na przykład. I myślę, że jest to związane od charakteru też, od środowiska, w którym się wychowaliśmy, od rodziny przede wszystkim, od domu, w którym się wychowaliśmy, z jakimi wartościami. Jeżeli dla kogoś normą jest, no właśnie, od norm, od jakichś ustaleń. Jeżeli dla kogoś normalne jest w domu, że są cały czas bluzgi, krzyki, czy to jest patologiczna rodzina, czy nie wiem, nazwijmy to luzacka, że u nich tak się po prostu mówi i się nie przejmuj, miej na to wywalone, no to tak to będzie, że pewnie jest to, ten kac moralny jest jakiś taki osłabiony, to jest bardzo wewnętrzne, subiektywne poczucie czyjeś. Jak on się z tym ma, tego się nie da. Ja mogę tylko o sobie opowiedzieć, że no właśnie, tylko o sobie, że no właśnie, ale to przynajmniej dla porównania byście mogli sobie porównać, jak wy macie, jak ja mam.
To były takie sytuacje, że spłynęło to po mnie jak po kaczce, jak to się mówi. To też teraz sobie myślę, że zależało. Widzicie, jak fajnie sobie pomyśleć, to jest to takie niejakie zmuszenie się do myślenia, bo tutaj gdyby siedział ogół ludzi żywych tutaj, nie mówiłbym do... No jest poczucie, że mówię do ludzi, ale mówię do automatu, to jednak jestem zmuszony do głębokiej analizy tego <laughs> problemu. Już się nie wykręcę, siedzę tu, to więc mówię na ten temat. I właśnie w zależności od tego, jakie stadium miałem upojenia, czy jak daleko byłem z chorobą alkoholową, to na samym początku mogła być ta buta, jakaś takie lekceważący stosunek do tego wszystkiego, a co tam? Albo na przykład wliczone to jest w koszty alkoholizmu, wiecie, taka pycha, ignorancja. No właśnie, można być strasznie takim buntowniczym czy butowniczym, nie wiem, czy jest butnym. I na przykład jak straciłem prawo jazdy, no to właściwie to mi było stało. Teraz jak sobie to przypominam, to mówię, no trudno, to są moje, bo to jest też rozumowanie swoje, że właśnie zrozumieć ten problem, nie? I nie mieć do ludzi pretensji przede wszystkim, tylko do siebie. Więc ja to przyjąłem tak, że mówię, no masz, to są twoje konsekwencje chlania. I tu jakbym tylko był zły na siebie, lekko się wstydziłem, na przykład tam wujka, który mnie zapytał, jak byliśmy w terenie mierzyć coś tam, mnie zapytał, czy nawet powiedział, że wie o tym, że straciłem prawo jazdy. No głupio mi było, tak ogólnie mówiąc, ale był to jakby dla mnie wtedy lekki grzech. Natomiast są takie, że ten kac moralny to rzeczywiście taki po jakimś tam przepiciu, po jakimś na rozrabianiu takim, ja nie byłem rozrabiaką jakimś wielkim, ale mogłem na przykład komuś tam ubliżyć, być nieprzyjemny. Właśnie to jest to, że po alkoholu się rozwiązuje język, coś mogłem komuś tam wyżygać, jak to się mówi.
Powiedzieć słowa, które mogły nie paść, a jednocześnie padły, a jednak padły. I następnego dnia mi było głupio, więc chyba się nie gniewasz za to, wiesz, tego, tak mi się powiedziała, dobra, no okej. No to się to wszystko rozeszło, nie? Do dzisiaj na przykład. Były też sytuacje, że chodzi się jakiś czas przez, wiecie, ślepymi, <laughs> nie ślepymi, tylko zaułkami, slalomem, żeby kogoś tam nie spotkać, nie? Że czas zagoi rany, ktoś tam zapomni i jakoś to będzie. Ale są pewne rzeczy, które mnie uwierają do dzisiaj i takie wyrzuty sumienia, bo z tym to wiąże właśnie ten kac moralny. To się trochę jednak różni. Ten kac moralny to jest taki ten ciężar, takie przygniecenie i niemożność spojrzenia ludziom w oczy. No ja pierniczę, jak ja teraz wyjdę z klatki schodowej, czy a co będzie, jak spotkam kogoś tam. Kurczę. No jest takie, no, kładzie się uszy po sobie, <laughs> człowiek skulony chodzi. Jest to niewygodne, ale właśnie mówię, czas goi rany. Są rzeczy, które, tak jak wspomniałem, które żałuję do dzisiaj i o ile o tym się pamięta, bo to przecież to jest nasza też pamięć, to zawsze właściwie się pamięta, no jeżeli ktoś nie ma jakichś zaburzeń psychicznych, to spoglądając gdzieś tam na jedną ciotkę czy na drugą, nawet po wielu latach, to sobie możesz przypomnieć, że no, kiedyś tam już ktoś mi zwracał uwagę, a jednak zrobiłem inaczej, że ci wszyscy ludzie, którzy mnie teraz widzą, to przecież oni wiedzą, jak ja, że to jest też moje przejęcie do dzisiaj na przykład, bardziej moje niż ich, to moja jest wyobraźnia, to ja sobie projektuję, że oni cały czas pewnie myślą o tym, że ja kiedyś coś tam, na przykład tak jak nie byłem na pogrzebie u babci, bo to będzie zawsze, zawsze mnie bolało. Nieważne, nie zatłumaczając tym, że nie mogłem się ruszyć, ale zawsze będzie mnie to bolało. I na przykład, tak jak w którymś odcinku też mówię, dostałem 100 od taty na rehabilitację. I widzicie, te rzeczy ja pamiętam i to będę pamiętał zawsze. No.
To zależy w ogóle, czym jest moralność dla każdego. No jedni idą po ulicy bez problemu, bluzgają, rzucają kurwami w tą i w tamtą, więc oni mają inne granice, inni bardziej subtelni, inne subtelne osoby mają inne granice. Jednego wrażliwego, delikatnego człowieka będzie coś tam zawsze uciskało dłużej niż takiego powierzchownego, który tam machnie ręką, dobra, tam stało się, co mi ty tutaj tam pieprzysz? No i z tą stówą. No i miałem na rehabilitację wydać, a ją przepiłem. I też to boli. Myślę sobie, że może i nie pamięta tata, ale to poczucie takiego niesmaku wobec siebie zostaje i to jest właśnie ten kac, nie? Że byłem nie w porządku, że... I właśnie chyba dziś, chyba, nie chyba tylko dlatego, w tych tam 12 krokach, które są, jest to, żeby postarać się zadośćuczynić tym, którzy żyją, którym można, jak sobie tam zrobisz tą listę, a tym, którym nie warto w jakiś sposób, bo możesz sobie tylko pogorszyć sytuację niż ją jakoś tam podreperować, no to można na przykład w ramach tego robić dobre uczynki dla innych osób dzisiaj, trzeźwiejąc, rozwijając się. Stąd jest moja droga właśnie lipcowa, Hel Świnoujście, gdzie będę zbierał charytatywnie dla chorej dziewczyny pieniążki. Zresztą przy okazji bardzo zachęcam, ja w niedzielę mam urodziny. Jako młodzieniec w średnim wieku Was proszę, jeżeli chcecie zrobić dobry uczynek, a mi przyjemność, prezent urodzinowy, mi będzie bardzo miło, to na dole w opisie jest link do zrzutki dla no, bardzo, bardzo ciężko chorej Kasi. I to jest właśnie to zadośćuczynienie. I ponieważ ja, to nie jest oczywiście w zamian, ale to jest przy okazji, wiem jak to jest. Ja uzyskałem taką pomoc od widzów, od znajomych, od przyjaciół realnych i też na Facebooku. Jest taka licytacja też różnych przedmiotów lub usług. Można pomóc ciężko chorą Kasię, która ma nowotwór trzustki i do odbudowy całą szczękę.
Na całą szczękę. Także jest to, no i wiele innych chorób współistniejących. I myślę, że będę się bardzo cieszył, jeżeli możecie to zrobić, to zróbcie. To wystarczy 10-20 zł, a dla niej na bardzo kosztowne leki i tą operację, która czeka, to jest zbawienie, bo to jest żyć albo nie żyć. Dziewczyna, która jest przed 30, waży 34 kilo, ale chce żyć. Chce żyć, ma wolę życia, jest pomimo tego ekspresyjna, ma różne właśnie takie fajne rzuty. Ujęła mnie, ja ją widziałem tylko raz, znam ją trochę z internetu. Ujęła mnie tą taką, pomimo różnych depresyjnych stanów, radością. Jakąś taką radością i przede wszystkim nadzieją. A ja w niedzielę się z nią widzę i ustalamy, co dalej. Takie moje spotkanie. I dodam tylko, że nie jest z Gdańska. To nie jest moja znajoma żadna, żeby nie było. Przez kogoś tam po prostu ją spotkałem. Widocznie tak miało być, jak to niektórzy mówią. Los tak chciał. No. Mnie czymś urzekło, ja też czasami tym ludziom pomagam, pomimo że sam nie mam. I o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Do zobaczenia.